W ramach podsumowania, i chyba się ze mną zgodzicie, można chyba stwierdzić, że w systemie patriarchalnym nie ma wygranych, tak? Seksizm, transfobia czy homofobia wzmacniają się nawzajem i jest to bardzo smutna konkluzja chyba.
Tak. I moim zdaniem wspólnym rdzeniem takich postaw jest pewnego rodzaju tradycyjne przekonanie o tym, jak powinny wyglądać role płciowe. Czyli to przekonanie, patriarchalne przekonanie, które od zawsze kontestują feministki. Z pewnym przekąsem Robin Dembroff nazywa to przekonanie patriarchalną czy tradycyjną ideologią gender. I ta ideologia gender w wymiarze tradycyjnym według Dembroff to jest przekonanie, że płeć określa biologia i to określa w szerokim sensie, czyli że biologia determinuje też cechy charakteru, tak jak, nie wiem, opiekuńczość u kobiet czy ambicje u mężczyzn i ta różnica uzasadnia też naturalność heteroseksualności. Dembroff mówi, że ta właśnie tradycyjna ideologia genderu uderza we wszystkie grupy dyskryminowane, takie jak transkobiety, cis kobiety, transmężczyzn, osoby niebinarne, osoby homoseksualne czy biseksualne.